Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Gardziński i zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wzięcia udziału w kursie SQL-a. Prowadzę taki kurs od lat dla kilku tysięcy osób, są sukcesy, więc mam nadzieję, że sukcesami również podzielę się z Wami. Zanim jednak zaczniemy taki kurs Excela, SQL-a w Excelu, proszę Was o zrobienie 3 zadań testowych. Może to dziwnie brzmi, że zachęca się od robienia zadań, od testu wstępnego, ale najlepiej sami sobie odpowiecie, na jakim poziomie analizy danych jesteście, jak spróbujecie zrobić 3 proste zadania, a potem zobaczycie, jak ja je zrobię. Dajcie sobie co najmniej 15 minut na te zadania. Co najmniej 15 minut. Spróbujcie zrobić je wszystkie od A do Z, a jak już kompletnie nie będziecie wiedzieli, co robić dalej, to dopiero wtedy przejdźcie dalej. Mówię treść zadań. Ściągnijcie sobie z internetu, a konkretnie na stronie afin.net/Excel, w taki sposób pisane, będziecie mieli pozycję dane, folder dane. Jak tu wejdziecie, będą dwa pliki do ściągnięcia. Sprzedaż 2015 XLSX i sprzedaż 2015 ACCDB albo MDB. ACCDB. Dwa pliki. Sprzedaż 2015 XLSX i ACCDB. Jak ściągniecie te pliki, będziecie mieli materiały do naszych ćwiczeń. I jak ściągniecie, to otwórzcie sobie plik Excela, który właśnie ściągnęliście. To jest ten plik sprzedaż 2015 XLSX. Pooglądajcie go sobie bardzo dokładnie. Tutaj mamy listę faktur, tutaj mamy listę odbiorców, tak zwana kartotekę kontrahentów, tak to się nazywa w systemach transakcyjnych. Tutaj mamy słownik regionów, kartotekę towarów, listę pozycji faktur oraz tabelę zapłat. Dla nas w zadaniu wstępnym interesować nas będą tylko tabele faktura i odbiorca, a zadania wyglądają tak. Pierwsze zadanie. Proszę zrobić ranking klientów. Ranking klientów według wielkości sprzedaży. Proszę ustawić od największego do najmniejszego. Proszę tylko pamiętać, że to ma być ranking klientów, a nie ranking faktur, czyli dane po kliencie mają być posumowane. Bronex ma mieć jedną wartość 83,60.
I proszę sporządzić taki wykres od największego do najmniejszego. Drugie zadanie, proszę zrobić ranking miast. Czyli dokładnie to samo, z tym, że czynnikiem grupującym ma być miasto. Miasto znajdziecie w tabeli odbiorca, czyli w drugiej tabeli tego samego skoroszytu. Tak ma wyglądać wykres wyjściowy. Trzecie zadanie to jest filtr na odbiorcach, czyli macie zrobić w taki sposób, przefiltrować klientów, żeby pierwsza litera nazwy firmy była w zakresie od A do K, a druga litera, czyli w naszym przypadku N, R, R, X, R i tak dalej, była nie od A do K. Czyli filtr ma być dwa razy, ma dwa różne pola. Jedno pole, czyli jedną kolumnę obejmować dwa różne znaki, w tej samej kolumnie, w kolumnie nazwa. Tutaj jest wszystko opisane. Zapraszam Państwa do zrobienia tych wszystkich zadań. Dajcie sobie jeszcze raz, mówię, 15 minut co najmniej, a jak już kompletnie nie będziecie wiedzieli, co robić dalej, dopiero przejdźcie dalej i otwórzcie kolejną część naszego kursu, gdzie te zadania są zrobione krok po kroku, znaczy są zrobione, a na kursie dowiecie się, jak te zadania robić krok po kroku. Serdecznie zapraszam i życzę powodzenia.